Maximum game. Maximum speed. Maximum strength.
Cześć, siemaneczko, z tej strony Prorok. Dzisiaj lecimy z Crysisem. Crysis. To jest gra, którą bardzo uwielbiam. Co prawda w jedynkę jeszcze nie grałem. To jest jedynka, będziemy ją przechodzić razem. Grałem w, w dwu, grałem w dwójkę, grałem w trójkę. Wiem, że nie po kolei. Jedynkę mam. I chcę, żebyście też zapoznali się z tą serią, bo to jest jedna z moich ulubionych serii.
Rosenthal of the I A S research team stationed on the Lingshan Islands. We... The North Koreans have assumed control. They're rounding up civilians outside. We found something buried in the rock. This discovery could change the future of the planet. The Koreans don't know what they're dealing with. Please.
No, tak tydzień później wiele pewnie po nich nie zostało. A dobra, jest wyspa. Jest wyspa. Jakiś... I teraz tak, jeśli ktoś uwielbia się chwalić, że je-, grafika jest ponad, musi być wa-, jest, musi być najlepsza, żeby gra była dobra, to powiem ci nie, tak.
Command, this is Sky Chief. We're Angels twenty-five bearing east. Getting some radar interference. Looks like an electrical storm brewing.
Grafika nie musi być dobra, żeby gra była świetna.
That's a negative, Sky Chief. Nothing on our side. Skies are clear. Over.
I ja tego, i ja tą zasadę sobie trzymam.
Roger, Command. Must be a malfunction.
Ta gra już trochę ma i tak ładnie wygląda.
Initiating drop zone.
Ta gra, jak wychodziła, to zaginała moc obliczeniową komputerów. Była, wyprzedzała swoją epokę.
Hey, Nomad, you still with us?
O. Crysis wyprzedzał swoją epokę, jeśli chodziło o gry.
Okay, listen up, gentlemen. Intel reports a significant military presence on the island. We have the element of surprise, so let's use it.
Grafika dla mnie jest ładna.
The North Koreans can't know we're here.
Nawet bardzo ładna.
They won't even know what hit 'em.
Can it, Psycho? Pay attention. This is a covert operation. Our job is to locate and evacuate. We're not at war here.
Not yet. What?
Prophet, do we even know if these people are still alive?
That's what we're here to find out. We lost contact with Doctor Rosenthal a week ago when the Korean military locked down the island.
Dobra.
Two days ago, we picked up a distress signal from the team's research vessel.
Um, bla, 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 bla.
Someone down there wants to be found.
Raptor team, we're beginning approach.
O!
Stand by for green.
All right, gear up, masks on.
Pora zacząć zabawę.
Once we clear the plane, form up on me. Chutes on my mark.
Green in five, four, three, two, one.
Kombinezon w pełni aktywny.
Go, go, go!
Let's go. Pierwszy poleciał. Drugi poleciał. I trzeci skacze teraz. No i ładnie. Dobra, lecimy.
See you guys at the L Z.
To już jest nasza gra w tym momencie.
Cloak engaged. Energy critical.
Zamaskujmy się.
Maximum armor.
No nie, przy takim przemieszczaniu się to...
Cloak engaged.
Wow.
Maximum armor.
Pod I mamy noktowizor, który też używa energię.
We got limited intel going in.
Szczerze wolę chyba bez noktowizora.
OpCom's being moved to U S S Constitution. Until they're five by five, we're on our own.
Chutes on my command! Go!
What the hell?
Wow, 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 wow.
My chute's gone! My damn chute is gone! I've got no man, no reserve.
Y, trochę kiedyś grałem w Crysisa jedynkę, pierwszą część Crysisa, ale tylko trochę.
Keep it together, Gabe. You're over water. The suit should absorb the impact. Nomad, what's your status?
Dobra, wypłyń, wypłyń, wypłyń,
I'm okay, I'm okay. But my H U D scrambled. What the hell was that?
I don't know, but you missed the L Z.
żeby zobaczyć, jak się gra, ale później musiałem oddać komputer do
Make your way to the beach.
Anyone hit the L Z?
przeinstalowania systemu, do wyczyszczenia
You guys are all over the place. Check in.
Saw down and on the move.
komputerek i...
Just a storm. You see the L Z.
Dobra, zapis gry, proszę.
Aztec, I have negative visual Report.
O, ukończono już pierwsze zadanie.
Aztec, report. Damn it!
I...
Prophet, I've made it to the beach.
O, musiałem oddać.
You hit the water pretty hard. Some of your suit functions are offline.
I później tak jakoś nie miałem czasu.
Let me run a quick diagnostic.
Trochę, trochę, trochę coś olałem, nie, nie za...
Your video feed is breaking up. I'm gonna try to recalibrate.
O, już kombinezon, kombinezon działa, bardzo fajnie.
Energy critical.
All right. Your suit checks out. You're back online.
I mnie jakoś tak mi wypadło.
Still no word from Aztec.
Ale ch- chcę sobie to przejść i
Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location. Check your objectives display.
chcę to przejść razem z wami. Pod X, tłumik, celownik laserowy czy latarka? Szczerze? Nie, latarek nie lubię, bo one zdradzają. Wolę celownik laserowy, ale weźmy naszą normalną broń i pod X-em się zmienia tryb ognia. Dobra, zmieńmy yy, tryb ognia. Z, żeby się czołgać, nam jest niepotrzebne. F, żeby coś podnieść.
Make sure your silencer's attached.
T, żeby kogoś bumbnąć. Dobra. Zmieńmy sobie tryb ognia na pojedynczy. W pistoleciku możemy zmieniać. Tak, możemy na pojedynczy, na podwójny strzał to na pojedynczy.
Careful, Nomad. Enemy contact up ahead.
Myszka jeden, żeby strzelać.
Cloak engaged. Energy maximum armor.
Oj. Oj, tam jest ich więcej.
Cloak engaged.
Idą. Zmienimy na pancerz.
Maximum armor.
Na chwilę. Raz, dwa, trzy.
Cloak engaged.
Idealnie.
Energy critical. Maximum armor.
There! Where'd it go?
Cloak engaged.
I... I, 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 i.
Maximum armor.
Dzień dobry. Co masz tu? Weźmy. Zaraz kalibrujemy. Można mieć dwie bronie, bardzo fajnie. Weźmy też sobie broń od ciebie. Tutaj nie ma czegoś takiego jak automatyczne zbieranie amunicji. Co ma plusy i co ma minusy. Tak, to tłumik, latarkę znieść, to i celownik. Ok. Takim czymś mogę walczyć. Tutaj możemy sobie też zmienić. Też możemy zmienić tryb ognia. Tu zostawmy sobie automat, a tu zostawmy sobie pojedynczy, taki jaki lubię. Dobra, let's go. Biegniemy do miejsca zbiórki. Nagrywam dla was ten odcinek już drugi raz, bo
This is Aztec. You copy?
I read you. Give us sit rep.
ponieważ, że właśnie przełączmy sobie na bieganie.
Maximum speed. Energy critical.
I'm caught up in the trees.
Dlatego, że...
Okay, Aztec, hang tight. Help's on the way.
Dlatego, dlatego, że... No niestety
Nomad, up here.
nie włączyłem nagrywania. Tak.
Nice and quiet.
Nagrałem odcinek, ale nie włączyłem nagrywania.
Let's get to Aztec.
Bo jestem takim...
Prophet, not alone out here.
Jestem głupi. Nie włączyłem.
What have you got, Aztec?
K P A, patrol.
Dobra.
Have you been compromised?
E, przełączmy się może nie na maskowanie, tylko na...
Cloak engaged. Maximum armor.
Oj, coś tam jest. Nie powinniśmy się tak pchać jak głupi, ale musimy pomóc koledze.
Aztec, talk to me! Aztec, sound off now!
Prowadź. Chyba prowadź.
Nomad, Jester, get to him now! Go! Go!
Musimy się przełączyć na moc.
Maximum strength.
Skoczyć. O, dobra, pancerz.
Maximum armor.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy. To coś z drzewa przewraca. Dobra, zbliżamy się. I? I jesteśmy. I możemy... Wow. Albo się ten z naszych wkurzył, jak go atakowali.
The hell happened here?
Chociaż jesteśmy prawie niezniszczalni, więc...
You hear that?
Pewnie ich załatwił się, wkurzył się za i ich załatwił. Ale cicho coś. Bardzo cicho. Gdzie on jest? Gdzie jest nasz kolega? On się tam zdawało, że jak biegłem, to coś się, jakieś drzewo przewróciło. Ale mogło mi się tylko zdawać.
I don't like this, man.
Ej. Krew kapie. Krew kapie. Wow. Wow, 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 wow. Wow. Co, coś było głodne.
Jester, report in.
U-, użarło mu nogę i chyba rękę.
What's Aztec status?
Dead, boss.
Damn it! What the hell is going on out there?
I don't know, but I don't think we're alone out here.
What have you got? K P A?
Negative, sir. We got four dead Koreans, but there's no way Aztec killed them.
To jakieś leży. Nie wiem co to, czy to zombie, czy kto.
Something else took these guys out.
Ale chyba żołnierz.
Tore their bodies up bad.
Żółty jakiś, który zzieleniał.
All right, pay your respects and move on. Rendezvous at the landing zone.
What about Aztec, sir?
A nie, rękę ma.
We just gonna leave him hanging here?
Tylko nogę mu żarło.
Negative. I'm gonna vaporize. We can't allow the Koreans to get their hands on that suit.
I przy okazji go załatwiło tak, że kosti-, kostium już go nie ocali.
Stand back.
Dobra, został zniszczony, żeby nie trafiła ta technologia w ręce wro-, wroga.
No.
Bardzo popularny.
Jester, take care of his equipment and cover our tracks.
On tutaj zostaje.
Nomad, move out to the L Z.
A ja muszę iść.
Got it, boss. No morning, Prophet.
Maximum strength.
O, mam.
Hold on. I'm seeing movement ahead. Switch to cloak mode.
Maximum armor. Cloak engaged.
K P A patrol. Deal with them. Nice and quiet.
이 섬은 사람을 소름 끼치게 만들어.
Energy critical. Maximum armor.
No i nie ma ludków. Yy, a gdzie masz, kolego, broń? O, tu jest. To jest bardzo ważne, żeby zebrać ja, ile wlezie amunicji. Niedaleko mamy do strefy. Mapka przestała działać.
Nomad, I just lost our comsat to J S O C. Our whole tactical display's down. The K P A must be using a G P S jammer near your location. Find it and take it out.
Copy, Prophet. I'm on it.
Tu raczej nie wejdziemy. I mapa przestała działać. O, połączenie satelitar-, satelitarne zostało zerwane. A ja muszę iść tutaj. O, gra zapisana. I wyłączyć zakłóc-, zakłócanie. Dobra. Tu. Przełączmy się
Cloak engaged.
We spotted K P A patrols down on the beach.
w maskowanie.
Use your binocs to tag them before you run in blind.
Możemy zaznaczyć sobie ludków.
I see a large transmitting array.
Chyba. Tu łódź.
That must be the jamming station.
Łódź jest bardzo złym, złą rzeczą tutaj. Dobra, dwie osoby na łodzi.
Tam coś daleko jest. No, tu jest nasz, nasz główny cel. No problem. Kolejny. Nie chcę tutaj robić Saigonu. Trzech już mamy. Dobra, nie chcemy robić tutaj Saigonu, więc zejdźmy po cichutku. Kucnijmy, przełączmy się.
Maximum armor.
Nie, nie automat, tylko pojedyncze strzały. Idziemy powolutku, po cichutku, żeby nas właśnie ile... I teraz ile mamy odcinka? Hmm. Po, powiedzmy tak, że do satelity będziemy robić odcinek. O, tam akurat idzie jeden. Jak, jak odblokujemy sygnał, to zakończymy odcinek. Tak króciutki. Tak króciutko.
I saw something.
Cloak engaged.
Maskowanie.
So.
Energy maximum armor.
Kucnij. Teraz gdzie jest łódź?
Cloak engaged.
Maskowanie. Gdzie on jest? Tu jest. Weźmy broń od niego. Nie możemy tutaj zrobić zbytnio dużego hałasu, bo oni nas tutaj wezmą i dobiją. Dobra, wyłączmy na chwilę.
Maximum armor.
Nie ma.
Cloak engaged.
Przez dżunglę przejdźmy. Kucnij.
Maximum armor.
Było. Musimy się pilnować, żeby włączyć w odpowiedniej
Nomad, we're blind here until you find that jammer.
Cloak engaged.
chwili maskowanie. Właśnie, tak jak teraz. Yy, możemy zmieniać sobie na tą i chcemy strzałki.
Energy maximum armor.
Chowaj się, głupku. Życie tobie niemiłe?
Cloak engaged.
Shit, they've called in reinforcements. Enemy units headed your way.
Wezwali posiłki.
Schowajmy się tutaj z tyłu. Nie wiem, gdzie go pos...
Energy critical. Maximum armor.
Dobra.
Cloak engaged.
O, ale mamy na widelcu.
At ease.
Mają mnie z lekka teraz na widelcu. Dobra, wyłączmy na moment maskowanie.
Maximum armor.
Taking fire!
Cloak engaged.
On chyba idzie.
Nothing there. Okay.
Dobra.
Maximum armor.
Dobra. Wszystko robimy taktycznie, po cichutku. Nie chcemy w końcu
Cloak engaged.
wzbudzić niepotrzebnego hałasu, ale było trzeba go zastrzelić, bo on wstał. Trzech ich jest. No popatrz.
Energy maximum armor. Cloak engaged.
Zaraz tutaj będzie więcej. I...
Maximum armor.
We need to reestablish comms with J S O C. Find that jammer, Nomad, and take it out.
Dobra.
Cloak engaged.
Uwierz, że nie chcesz bezpośredniego startu.
Energy maximum armor.
Dobra, zabity. Życie się fajnie regeneruje.
Cloak engaged.
Niewidzialność. Tam jest w samochodzie jeszcze jeden. Mhm. Czy tu nas będzie widział?
Maximum armor.
Nie, tu nas nie widzi.
Cloak engaged.
Maskowanie. Podejdźmy jak najbliżej.
Energy maximum armor. Cloak engaged.
Ktoś jeszcze żyje. Bo mój wskaźnik poszedł w górę.
Maximum armor.
Albo nie. Weź drugi pistolecik, przyda się. Kolejna sztuka broni. Od ciebie też bym coś chciał dostać, ale... O, pistolecik. Ty też coś masz. Coś przeleciało. No, o nie. Łódka.
Cloak engaged. Energy critical. Maximum armor.
Wyłącz. Raz.
Cloak engaged.
Nie mamy szans z C K M-em. Dobra, zostawmy ich. Wyłączmy po prostu to. Nie bawmy się. Jak idziemy i spada trochę wolniej, ale jak biegniemy zaraz...
Maximum armor.
Dobra.
Good job. T A C system back online.
Gra zapisana, wyłączyliśmy.
Proceed to the L Z.
I to by było na tyle w naszym odcinku dzisiejszym. Proszę, załatwimy motorówę.
Cloak engaged.
Załatwić ją? Nie, bo ona odpływa teraz. Nie, ona będzie tutaj krążyć.
Energy critical.
Tu, wyłącz.
Maximum armor. Cloak engaged.
Uruchom. Nie, nie widzę jej. Dobra.
Maximum armor.
Jesteśmy tutaj sami. To by się przydało podłożyć ładunki, to wysadzić w pierun. A mamy już sygnał. O, i widać przynajmniej łódź, jak płynie. Okej, dobra. No tu chodźmy do domku.
Energy critical.
I mnie zauważyli.
Cloak engaged.
Dobra, weźmy broń, amunicję, jeszcze jeden pistolecik.
Dobra. Więc w tym miejscu już zakończamy odcinek. Tutaj wie-, mogę pokazać wam, że jesteśmy bezpieczni.
Maximum armor.
Dobra, więc to byłoby na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, jak się wam gra spodobała. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się odcinek spodobał lub gra. Polecajcie znajomym, żeby zbudować większą społeczność naszą na kanale i rozwinąć kanał. Dobra, więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Myślę, że z Crysisa zrobimy całą serię z całej gry, typowego gameplaya, let's playa, czy jak, jak tam to nazwał. Ale to byłoby na tyle w tym odcinku. Jesteśmy praktycznie teraz niewidzialni dla wroga. Właściwie praktycznie niewidzialni to jesteśmy teraz.
Cloak engaged.
Więc to byłoby na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, polecajcie znajomym. Łapki w górę i pozdrawiam was bardzo serdecznie. Komentował Prorok Polska. Polska tylko dla lokalizacji, dla rozpoznania. Komentował dla was Prorok ogólnie. Więc na razie, cześć.